Pani prokurator, dlaczego pani nie złożyła aktu oskarżenia? Ma pani nagranie, że przyznałem się, że panią porwałem, wywiozłem do lasu, była pani bita. Wczoraj panią prokurator Rudnicką porwałem, trzymałem w samochodzie, zawiozłem do garażu, głodziłem, uciąłem jej nogi. Mamy to nagrane. Życzę powodzenia pani prokurator w oskarżeniu mnie. Ma pani dowód? Przyznałem się do popełnienia przestępstwa na pani. Więc proszę złożyć akt oskarżenia i przed tym sądem udowodnić to, że pani była wczoraj porwana, bita, znęcana się i ma pani uciętą nogę. Proszę powiedzieć, dlaczego pani nie złożyła, pani prokurator, aktu oskarżenia? Ma pani dowód z nagrania, że została pani wywieziona do lasu, bita i przyznanie się do posiadania kokainy. Dlaczego pani nie złożyła? Nie dopełnia pani obowiązków artykuł 304 paragraf 2 Kodeksu Postępowania Karnego. Złoży pani takie zawiadomienie? Prokurator ta uzyskała dowód z nagrania na rozprawie, gdzie świadkiem była sędzia, przyznania się do wywiezienia jej do lasu, bicia, gwałcenia, ucięcia jej nogi i do posiadania w czasie, kiedy te oświadczenia były wypowiadane, znacznej ilości narkotyków. Prokurator nie zrobiła nic, nie złożyła zawiadomienia, przynajmniej takich informacji nie mamy, oraz prokuratura gliwicka nie wniosła aktu oskarżenia. Pomimo posiadania dowodu z nagrania, gdzie zostało przyznane się do popełnienia tego typu przestępstw.